Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Witam Was w przedostatnim vlogu tego roku. I w dzisiejszym vlogu zaprosiłam Was do kuchni, bo będziemy piec ciasteczka korzenne. One będą miały bardzo dużą nutę migdałową, bo będą zawierały zarówno ekstrakt migdałowy, będą zawierały płatki migdałowe i co tutaj jeszcze mamy z migdałowych rzeczy? Cukier smakowy migdałowy. One będą korzenne, bo wiele, wiele przypraw się do nich dodaje. Ja ten przepis znalazłam online, dlatego dam Wam go w opisie poniżej, jeżeli miałybyście ochotę sobie go zrobić i powielić. Ja dzisiaj będę przygotowywała połowę tego przepisu, który jest właśnie zamieszczony w internecie, bo ten przepis jest na pięćdziesiąt ciasteczek. Ja chcę po pierwsze zobaczyć, jak one wyjdą, jak będą smakowały, dlatego chcę zrobić połowę i zrobię dwadzieścia pięć sztuk. I do dwudziestu pięciu sztuk będziemy potrzebować. Mam nadzieję, że nic tutaj nie pomylę, bo muszę cały ten przepis podzielić na pół, ten przepis, który znajduje się na stronie internetowej na pół. Więc mamy dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, mamy pięćdziesiąt gramów płatków migdałowych, mamy sto gramów cukru, mamy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, mamy trzydzieści pięć mililitrów mleka, mamy jedno białko, będziemy mieć szczyptę soli, sto czterdzieści gramów masła, tylko to masło powinno być zimne. Do tego będzie kilka kropel aromatu migdałowego, będzie półtorej łyżeczki cukru migdałowego, pół łyżeczki cynamonu, pół łyżeczki imbiru, pół łyżeczki kardamonu i pół łyżeczki gałki muszkatołowej, a także jedna ósma łyżeczki, czyli bardzo delikatnie, goździków mielonych. I powiem Wam, znalezienie tych wszystkich przypraw nie było takim łatwym zadaniem, bo szukałam i chodziłam do przeróżnych sklepów. Chyba byłam w czterech różnych sklepach, żeby znaleźć je wszystkie. Natomiast co Wy możecie zrobić, jeżeli nie macie czasu albo też chodzenie po sklepach i szukanie tych przypraw, bo to może być na pewno frustrujące, to możecie kupić, gdzieś ją tutaj mam, po prostu tą przyprawę do piernika. Nie mam pojęcia, gdzie ona teraz jest. A może jednak nie kupiłam, skoro znalazłam wszystkie te przyprawy takie pojedyncze. Możliwe właśnie. Ale wiecie, na pewno taka jest jedna przyprawa, więc zamiast pięćdziesięciu saszetek z przyprawami macie tylko i wyłącznie jedną. Co robimy w pierwszym kroku? Do miski wsypujemy mąkę, dodajemy proszek do pieczenia, czyli praktycznie łączymy wszystkie suche składniki. Jedziemy.
Następnym krokiem jest ścieranie schłodzonego masła na dużych oczkach, podsypując mąką. Ja wcześniej nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi. Zobaczyłam na filmiku i teraz wiem, za chwileczkę wszystko zobaczycie. Dodanie kilku kropel ekstraktu migdałowego, a także dodanie mleka, rozgniecenie wszystkiego, czyli to, co wszystkie kuchareczki lubią, brudzić swoje rączki. Można również do tego użyć miksera. Potem wsadzamy to ciasto do folii i odstawiamy na trzydzieści do sześćdziesięciu minut do lodówki. Ciasto już mam zrobione i mam zamiar zawinąć je w folię spożywczą. Natomiast jeżeli macie ciasto zbyt sypkie, możecie podlać troszeczkę, tylko delikatnie, troszeczkę mlekiem, a jeżeli ciasto jest zbyt mokre, to podsypać oczywiście mąką. Tylko róbcie to bardzo powoli, delikatnie, sporadycznie, bo jak przesadzicie, to potem już nie ma odwrotu. Minęło czterdzieści pięć minut, wyjmujemy teraz ciasto z lodówki, podsypujemy. Dobrze by było mieć solnicę, ale ja takowej nie mam, więc będę próbowała zrobić to na stole. Podsypujemy stół mąką, rozwałkowywujemy ciasto na cienki placek, potem wycinamy. O właśnie, gdzie są moje foremki? Gdzieś je mam w swoich pudłach. Wycinamy ciasteczka foremkami, albo też możecie użyć chociażby szklanki. Układamy je na blasze, na papierze do pieczenia. Smarujemy z góry białkiem z jajka i posypujemy płatkami migdałowymi i pieczemy na termoobiegu sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza przez około szesnaście minut. I to wszystko. Tylko to trzeba teraz zrobić. <laughs> Hej, stół mi się kończy. <laughs> Oh my god. Trochę się rozlatuje, ale nic nie szkodzi. Gdzie są te foremki? Tu. Ja te foremki mam od pewnie jakichś czterech albo nawet pięciu lat i ani razu ich jeszcze nie użyłam. Zawsze chciałam, ale jakoś tak wychodziło w moim życiu, że albo byłam leniem śmierdzącym, albo nie miałam takiej możliwości. Ale wracam, wracam z tymi wszystkimi rzeczami, które zawsze chciałam robić i w końcu są. Gwiazdeczka, chociaż może być trudno, żeby powyciągać to ciasto,
Ale zobaczymy. Miałam kiedyś świąteczne, mam ciastka, ale ten ciastek jest
strasznie malutki, nie wiem jak on wyjdzie. Jest taki słodziutki, nie widać go. Ciastku, skoncentruj się. Taki przesłodziutki, taki malutki.
Mogę zrobić każdą. A co? Jak szaleć, to szaleć.
Zrobię najpierw to największe.
Hmm? O, gwiazdka mi sama normalnie wyszła.
Jest! Nie jest tak źle. Mogę robić ciastka.
Ciastek, dawaj ciastku.
Uzelek.
Dawaj, dawaj.
Pięknie wychodzi. Oh my god. Ten ciastek. Nie zdążyłam nawet zrobić drugiej blachy. A te ciasteczka wyglądają już na gotowe, a dopiero minęło jedenaście minut. No ale wyciągam je. Już miałam tutaj ochotę, jak widać, bo odkleiłam już kąsnąć, ale wstrzymam się jeszcze, wstrzymam się jeszcze chwilę. Wspaniali, bo normalnie nie wytrzymam. Wsadziłam drugą blachę, tylko na tą drugą blachę powycinałam takie większe ciasteczka, bo nie mam za bardzo czasu. Za chwileczkę idę do masażysty, idę na swój pierwszy masaż. Nie wiem, czy w życiu nawet. Nie, miałam na pewno już masaż wykonywany, ale to było bardzo, bardzo dawno temu, taki profesjonalny. Chcę, żeby się bardzo skupił na moich plecach i ramionach. Jak to my wszystkie mamy mamę, mamy mamę.
które podnoszą nasze słodkie ciężary, to są rejony, które nas najbardziej bolą i wymagają od czasu do czasu relaksacji, dlatego też nie miałam czasu na to, żeby wycinać takie malutkie, słodziutkie ciasteczka w formie ciastka właśnie, albo puzelków, które wyszły przezarąbiście. Jakbym miała więcej czasu, to pewnie bym siedziła i wycinała, i wycinała, i wycinała, aż to ciasto by się wykończyło w końcu, ale nie mam tego czasu. I ten masaż też jest dla mnie takim prezentem dla siebie w tym roku. I jestem ciekawa, czy Wy dla siebie coś zrobicie na te święta w tym roku, czy sobie coś zaprezentujecie, albo jakąś usługę, albo też kupicie sobie coś dla siebie. Dajcie mi znać w komentarzu pod spodem. I jeżeli tak zrobicie, to pamiętajcie o tym, żeby nie czuć się źle z tym, że same sobie coś kupujecie albo same dla siebie coś robicie. Jesteście mamami, jesteście ludźmi i na to zasługujecie. Wszyscy na to zasługujemy, żeby móc o siebie zadbać, żeby czuć się szczęśliwymi, żeby czuć się bardziej zrelaksowanymi. Dobra, bo chcę to bardzo skosztować. Zjem tego ciastka. Mm. Crunch w dychę. Najlepsze są ciastka. W ogóle rzeczy, jakiekolwiek, które wsadza się do buzi, które są chrupiące. Nie są takie słodkie. To mnie bardzo cieszy, ale z drugiej strony przez to, że nie są takie słodkie, będę miała ochotę na to, żeby zjeść ich więcej, bo nie będzie mi się tworzyć ten mój ulipek, jak ja to mówię, w buzi. Jeszcze jedno ciasteczko. Są bardzo dobre. Przetestujcie sobie je, spróbujcie. Ja szczerze powiedziawszy, ja lubię aromat, ja lubię te wszystkie przyprawy. Dałabym następnym razem więcej tych przypraw. I tych ciastek mi wyszło bardzo dużo. Co prawda tam na tym przepisie pisało, że dwadzieścia pięć, bo robiłam przez pół, czyli pięćdziesiąt na pół, czyli dwadzieścia pięć. Mi wyszło dużo więcej, tylko że wiem, że robiłam różnej wielkości te ciasteczka, ale dwie blachy mam, więc tak czy siak dobrze, że zrobiłam mniej. Ostatnie zjadam z Wami, idę edytować ten film i muszę za chwileczkę wychodzić, więc dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi jak zawsze łapkę w górze, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Was o nowych vlogach, które pojawiają się na chwilę obecną do jutra. Potem zrobimy sobie przerwę, no i powrócę do Was z pełną parą, ale oczywiście będziecie mogli mnie nadal zobaczyć na Instagramie, więc nie zniknę totalnie, tylko zniknę z YouTube'owego świata na jakiś czas i powrócę do Was po nowym roku. Ale o tym będzie wszystkim jutro.
Już teraz życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia jutro. Pa, kochani wspaniali. Bye!